Witamy z Drzewiec. Odbywa się tutaj dzisiaj mecz pomiędzy Jutrzenką Drzewce a Widokiem Skierniewice. Jest z nami pan Krzysztof Supera, przedstawiciel drużyny gospodarzy. Witamy.
Witam serdecznie.
Panie Krzysztofie, chcielibyśmy zapytać o przebieg tej pierwszej połowy, bo jesteśmy teraz w przerwie tego meczu. Wynik trzy do jednego właśnie dla was, dla Jutrzenki. No jak to się stało? Jak przebiegała pierwsza połowa? Jak do tego doszło, że właśnie takim wynikiem się zakończyła?
No, początek meczu, pierwsze właściwie pół godziny zdecydowanie dla Jutrzenki. Prowadziliśmy dwa do zera, sytuację mieliśmy za sytuacją, nic nie zapowiadało, że się to zmieni, ale w, chyba w trzydziestej drugiej minucie e, rzut rożny dla Widoku, strzela Widok bramkę kontaktową. Za chwilę kolejna sytuacja, nasz zawodnik fauluje zawodnika z Widoku wchodzącego na czystą pozycję, czerwona kartka i z meczu pod kontrolą zrobił się mecz dla nas nieciekawy, bo, jest, bo był wynik tylko dwa jeden, a graliśmy jednego zawodnika mniej. Ale na szczęście w końcówce pierwszej połowy strzeliliśmy trzecią bramkę i do przerwy prowadzimy trzy do jednego.
No właśnie, jakie widoki zatem na drugą połowę?
No na pewno musimy zmienić taktykę. Trener w pierwszej połowie wyszliśmy ostrym pressingiem, natomiast tutaj z racji tego, że gramy jednego zawodnika mniej, pewnie trener zmieni taktykę na obronie, na obronę albo niską, albo średnią i pewnie będziemy kont- kontrolować, tak? Pewnie będziemy kontrolować, pewnie Widok będzie się dłużej utrzymywał przy piłce, a my będziemy próbowali z kontry podwyższyć wynik, wynik meczu, a z tyłu nie stracić.
Jak podsumujecie na razie te pierwsze kolejki w tym sezonie?
No bardzo dobrze, bardzo dobrze, bo na razie mamy komplet punktów. Co prawda jeden, jeden mecz mamy niedokończony, to ta słynna burza tutaj nad Lipcami, mamy do dogrania, ale w tym meczu też prowadziliśmy. Także na razie mamy komplet punktów, jesteśmy w czubie tabeli i mam nadzieję, że tak będzie do, do końca sezonu.
No właśnie, włączycie się do walki o awans, powalczycie o awans do...
Znaczy o awans to może na razie za dużo powiedziane, no bo nasz klub no nie spełnia wielu kryteriów, jak tu widać, kryteriów infra, infrastrukturalnych. Budżet klubu też nie jest jeszcze na czwartą ligę i zawodnicy chyba też nie są na czwartą ligę, natomiast gramy o zwycięstwo ligi, tak? A jak wygramy ligę, to będziemy się zastanawiać, co dalej.
Oczywiście, zatem życzymy jak najwięcej zdobytych punktów w tym sezonie, no i powodzenia.
Dziękuję bardzo.